Taką trochę wyznaję zasadę, że nie ma co czekać na wenę. Trzeba po prostu przyjść do pracy codziennie i po prostu siedzieć, że tak powiem, wysiedzieć tą, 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 tą wenę.
To jest dziadek do orzechów. To jest motyw bardzo w Stanach popularny. To jest moment, kiedy powstaje tak projekt bombki. To jest model z, z plasteliny. I po prostu modeluję sobie, mam taki, na takim uchwycie patyku, żeby móc z nim sobie kręcić. Mam też taki ten, ale to już do jakiegoś tam precyzyjnego wygładzania y, szczegółu. Natomiast jak potrzebuję go oglądać z różnych stron, no to wtedy najlepiej mi jest to mieć po prostu w ręce i, i sobie patrzeć z różnych stron.
Zaczęło się od, od najwcześniejszego dzieciństwa, bo, bo próbowałem rzeźbić w różnych kawałkach kory, w mydle. Co złapałem w domu, co się nadawało, to, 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 to właśnie w tym rzeźbiłem jakąś, w, w kawałku mydła rzeźbiłem, rzeźbiłem Madonnę jakąś, czy, czy, czy tam jak, jakieś dziadki, takie świątki. Miały też wpływ na to legendy, <clears throat> czy na przykład mity o, o, o Ikarze i Dedalu, który na pewno zrobił na mnie duże wrażenie. Książka o y, Historia Żółtej Ciżemki, która była moją ulubioną książką z dzieciństwa, o małym chłopcu, który rzeźbił, y, pasąc krowy na pastwisku i później narobił sobie z tego powodu kłopotów. No ta historia bardzo mi się podobała i była, to była taka moja... Znaczy to były, no, ja się czułem jak ten Wawrzek, który tam rzeźbi sobie coś z kozikiem. Miałem też taki kozik nawet. Moim takim ulubionym materiałem to był w, te, w czasach głębokiego P R L u, to był po prostu kawałki gipsu ze ścian działowych, które walały się po, po budowach, więc zbierałem te kawałki, w nich coś tam rzeźbiłem sobie jakieś rzeczy.
Za namową mojej mamy spotkałem się z takim panem, też artystą, amatorem, ale on malował na szkle, też rzeźbił trochę. No i jak on zobaczył moje rzeźby, to stwierdził, no, że, że, że warto by to było jakoś rozwijać. No i przez rok, ponad rok brałem lekcje rysunku i malarstwa, i, i rzeźby. I, no i później przystąpiłem do tych egzaminów, no, zdałem na akademię. No a po, po szkole, no to takim pierwszym naturalnym, że tak powiem, moim wyborem, no to była kontynuacja pracy w tej w konserwacji, no bo tam miałem po prostu jakieś znajomości. I spotkałem kiedyś człowieka, którym się zetknąłem właśnie w czasie jednej z takich, z takich prac. I on mnie namówił, żebym przyszedł do, do takiej firmy, która się zajmuje bombkami. No, trochę to, że nie potraktowałem tego zbyt poważnie, bo, no bo wydawało mi się, że bombki to taki w sumie trochę taka mało ambitna sprawa. Poszedłem zobaczyć, jak wygląda ta praca, no i, no i okazało się, że to nie jest takie, takie wszystko takie banalne i takie proste. Znaczy, można było też troszeczkę się tam, że tak powiem, wykazać. A druga sprawa, no nie, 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 nie ukrywam, że to była jednak sprawa finansowa, praca była stabilna i dobrze płatna. I tak zaczęła się moja przygoda z bombkami.
Dopiero jak skończę taki ten, no to wtedy muszę zrobić model, od, jak gdyby odlew tego modelu, muszę odle, odlać go z, plasty, z, z gipsu. No to jest taki też kilkuetapowy, że najpierw muszę go po prostu zrobić negatyw, później rozebrać ten negatyw, wyjąć z niego plastelinę i wlać w to miejsce gips, później zamknąć tą formę, no i mam dopiero taki trwały już, to jest, to jest trwały model. Ten jest, muszę go trzymać w lodówce, bo to jest plastelina, więc żeby się tam nie uszkadzał czy coś, to muszę go trzymać w chłodzie.
Ja lubię wyzwania, yy, dlatego że to, to jak gdyby raz, że buduje moją, moją markę w tej, w tej, w tej branży, a po drugie yy, no jest, jest takim no, urozmaiceniem, bo ta, ta praca jest, no, nie ukrywam, często monotonna, polega na, na takim technicznym obrabianiu tych, tych, tych projektów, ale czasami trzeba się po prostu mocno na, namęczyć, na, nakombinować, żeby zrobić coś, co zrobi wrażenie.
To jest tłusta taka pasta na bazie pasty do podłogi, taki do, do pastowania podłóg po prostu. I ona oddziela, tworzy taką warstwę oddzielającą jeden gips od drugiego. Jak będę zalewał to drugim gipsem, żeby się ten po prostu nie skleił, to muszę to odizolować. Taki izolator po prostu.
Patrząc na swoje życie, no to, no to, to musi być pasja, skoro mm, poświęcam temu większość, większość czasu i, i, i bardziej się nieraz y, martwię, czy, czy tam coś jest nieskończone, czy, czy, czy y, no myślę o tym nawet siedząc w domu, może to być też pewien rodzaj pracoholizmu, ale, ale myślę, że to jest, to jest pasja y, no, tworzenia nowych rzeczy i to przede wszystkim daje satysfakcję taką bardziej, nie, nie tylko materialną, ale taką, jak to powiedzieć, duchową, mentalną. Najczęściej jest tak, że, się, że kiedy na przykład pada, pada propozycja, żeby się gdzieś wybrać do znajomych albo ze znajomymi gdzieś na, na, do, na, do, do knajpy, czy, czy gdzieś posiedzieć, ten, to się zastanawiam, czy, czy nie wolałbym po prostu zostać w pracowni i posiedzieć te, w sobotę. Większość sobót spędzam po prostu w pracowni do późnego wieczora i, i, no i pracuję po prostu, bo zawsze mam tą, jak gdyby ten pewien niedosyt, że mógłbym więcej rzeczy już skończyć i, i mieć jak gdyby z nich radość i satysfakcję.
Teraz te części wchodzą tu. O, i tak to. To nie jest gotowa, to jest dopiero jak gdyby trzeci etap z czterech, nie? Teraz muszę tutaj to wygładzić.
Żel...
Się je? Nie.
<laughs> Oj, nie, nie polecam, są już bardzo twarde i stare.
Moja choinka wygląda zupełnie inaczej niż to, o czym opowiadałem, dlatego że yy, dwa lata temu przygarnęliśmy kota z schroniska i pierwszego dnia, kiedy rozłożyliśmy choinkę, jeszcze bez żadnych ozdób, kot wyszedł na sam czubek tej choinki, dlatego ona jest przywiązana do karnisza. No i stwierdziłem, że nie ma takiej opcji, żeby, żeby powiesić tutaj jakąkolwiek szklaną bombkę, ponieważ ona natychmiast znajdzie się na ziemi. Zresztą pod, pod choinką jest mnóstwo tych, tych rzeczy. No więc moja żona ubolewała przez cały rok, płakała, że au, że nie będzie mieli bombek na choince. No i zmusiła mnie i, i moją córkę, żebyśmy robili właśnie własne ozdoby. Ona sama suszyła pomarańcze, przyklejała te, robiła kokardki, ponieważ moja ma, żona ma zdolności krawieckie. Zresztą, a no ja też troszkę się dołożyłem do tego różnymi tam, przede wszystkim swoją pracowitością. No i, i cały czas słuchaliśmy, że jest za mało, że jest za mało, że ta choinka będzie taka biedna. Jak zaczęliśmy to wszystko wieszać w Wigilię, to się okazało, że połowa tych rzeczy się nie zmieściła po prostu. <laughs> I mamy jeszcze w pudełkach na zapas, także Bazyl ma używanie, ponieważ zrzuca z choinki co noc praktycznie ileś tam tych, tych, tych ozdób. No ale nic im się nie dzieje, ponieważ bombki są ze styropianu, z pluszu i z, niestety z plastiku. Ale jak kiedyś dorośnie, to powiesimy bombki. Bazyl, będziesz gwiazdą YouTube'a.